Witam Was, kochani. Nazywam się Waldemar Pazelak. Tą wypowiedź dosadną kieruję do młodzieży, która, że tak powiem, zaniechała kroczenia ścieżką światła i zboczyli, że tak powiem, z kursu dobroci, wkroczyli na ścieżkę zła, ścieżkę ciemności. Mówię tutaj o... Ciężko mi to przechodzi przez, przez buzię, przez gardło. O sterydach anabolicznych mówię. Kochani, sięgając po doping, sięgając po strzykawki, po igły, po te wszystkie cuda, idziecie na skróty. Szatan zarzuca haczyki, łapie was na te haczyki, wrzucając do kotła przepełnionego narcyzmem, egoizmem. Tylko po to, żeby przypodobać się innym ludziom, żeby czuć się lepszym. Jest to działanie bezcelowe. Jest to złudne. Ja, kochani, mam swoje doświadczenie. Trenuję już trzy lata z przerwami. Troszkę w Warszawie, troszkę za granicą, dokładnie we Wrocku i w Krakowie. I wiem, co to znaczy trenować naturalnie. Jest to bardzo ciężka praca, jest to mnóstwo wyrzeczeń, jest to dieta. Proszę zaobserwować. Motyl. Marmur. Moment. Marek. Jak widać, można. Kochani, my tutaj w takiej swojej ekipie, jak słyszymy słowo doping albo chęć zażycia, to na twarzy Gargula, Miernika i mnie pojawia się gorycz, smutek i rozpacz. Raz Gargulowi się nawet łezka zakręciła w oczach, ale to bał się tylko przyznać, bo to jest prawdziwy samiec alfa. Więc, tak jak mówię, kochani, no jest to ścieżka zła, ścieżka zaniechania dobroci. Jest to coś okrutnego. Jak to w ogóle można robić? Ja tego nie rozumiem. Niszczycie sobie zdrowie, niszczycie własne rodziny, niszczycie swo... Przepraszam, musiałem, lekarz kazał na podwyższenie ciśnienia. Więc, yy, co ja to mówiłem? Zapomniałem. No, a, a. Yy, nie brać towaru, nie brać koksu. Yo, elo, pozdro, małolaci, czy jakoś tak. See ya.